Cześć, tu Natalka.
I Kuba.
Dzisiaj przyjechaliśmy do Kurozwęk, do pałacu i będziemy jechać na safari z bizonami i będziemy także w labiryncie z kukurydzy. Chcecie, to chodźcie z nami!
My o, o dziesiątej trzydzieści mamy zwiedzanie pałacu. O, jed, o jedenastej trzydzieści mamy safari, mamy safari, a potem mamy dwa labirynty. E, ja mam, ja mam mapkę do labiryntu bukowego, a Natalka ma do labiryntu, a Natalka ma do labiryntu kuku, z kukurydzą.
Tutaj są takie zagadki dla nas i jak, i jak rozwiążemy, to może zdobędziemy jakieś nagrody, bo tutaj są pokazane lody lub magnesik. Zobaczymy.
Pałac jest z szesnastego wieku, a teraz jest w remoncie, więc nie robi takiego dużego wrażenia.
Właśnie skończyliśmy zwiedzanie pałacu. Teraz czekamy na safari. Pewnie zaraz pójdziemy pobawić się na plac. Chodźcie z nami. A więc ostrożnie, tutaj mamy takie kółko, więc ostrożnie, żeby nie wpaść w poręcz. Uwaga. Druga. I tam trzecia, uwaga. A tutaj co mamy? Spójrzmy. Wow, mega. Popatrzcie.
O, tak samo i mamy tutaj. Już pokazuję. Tutaj okienka takie i zjeżdżalnie. Zjedziecie ze mną? No to zapraszam! Wow! Wow! Uwaga na koniec, bo zjeżdżalnia jest bardzo gorąca.
Siedzimy w wozie na safari, zaraz ruszamy. Musicie się mocno trzymać, no bo to bardzo trzęsie.
Właśnie skończyliśmy z safari z, z bizonami. Myśleliśmy, że będą trochę większe, ale i tak są bardzo duże. A wiecie, że taki jeden bizon może ważyć nawet tysiąc kilogramów? To bardzo dużo.
Idziemy teraz do labiryntu bukowego. To ten mniejszy labirynt na rozgrzewkę. Jeden.
Tomasz, co? Znaleźliśmy pierwszą postać. Teraz możemy wpisać, jaki ma numerek na karcie. Hmm. Zaraz, do tego. Bo jest tu.
Nie będziemy musieli się cofnąć.
A tu też jest... jest... Fajnie.
Została nam już tylko ta księżniczka. Idziemy jej szukać.
Mamy wszystkie. Juhu! Właśnie wyszliśmy z labiryntu bukowego i jest nawet fajny, ale troszeczkę trudny, nawet, nawet jak jest mały. Kuba, jak ci się tam podobało?
Było bardzo fajnie, można znaleźć bardzo dużo fajnych postaci, w tym o taki bizon.
Teraz idziemy do labiryntu dużego, kukurydzianego. Wymienimy sobie mapy i ciekawe, czy damy sobie radę.
Czuję się trochę jak w dzikim buszu.
Czekaj, ci.
Właśnie weszliśmy na taras widokowy, ale tutaj średnio widać alejki. Ale ten labirynt jest naprawdę duży. Weźcie dużo picia, no bo tutaj jest bardzo dużo chodzenia.
My jesteśmy już przy dwunastym punkcie i, zosta- i została nam już tylko jedenastka.
Jak będzie można, to w prawo.
Ta strzałka oznacza, że skończyliśmy labirynt. My skończyliśmy labirynt i się nie zgubiliśmy. Żyjemy! Jak zawsze idziemy obczaić, czy są jakieś fajne pamiątki i magnesiki.
Ona lubi, jak tak jest luźniej.
Na terenie pałacu w Kurozwękach e, jest restauracja, no i możecie sobie zjeść na przykład burgera z bizona.
My wybraliśmy tradycyjnie nuggetsy z frytkami. Tu jest ich własny browar i robią swoje własne piwo. My kupiliśmy dla jednego i drugiego dziadzia. Właśnie skończyliśmy zwiedzać kurozwęki. Yy, zajęło nam to trzy i pół godziny. Yy, ta atrakcja jest nawet fajna. Nie ma tu co prawda nic szalonego, ale to szukanie w, lawi- w labiryncie to jakaś nowość, więc nawet fajnie.
E, safari z bizonami trwało jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Ja myślałem, że to będzie jakieś fajniejsze, nie że będziemy oglądać bizony z daleka. I chyba najfajniejsza była ta jazda wozem, no bo tak trzęsła. Jak zawsze kupiliśmy sobie e, pamiątki. Ej, ja mam taki bryloczek z piłką.
Ja mam opaskę i kupiliśmy sobie także taki magnesik. Warto pojechać do Kurozwęk chociaż raz. Rzadko spotykamy tak stare budynki, które są odnawiane i bardzo zadbane jak ten.
Poza tym labirynt kukurydzy jest bardzo duży i bardzo dobrze przygotowany. Jak kupujecie bilet, to dostajecie taką mapkę. W labiryncie macie poukrywane różne numerki, a po drugiej stronie macie krzyżówkę, no i jak ją rozwiążecie, to będziecie brali udział w loterii.
Trochę rozczarowały nas te bizony, bo samo jechanie do nich zajęło więcej czasu niż przyglądanie się im. Pan opowiadał różne ciekawostki, ale to trwało bardzo krótko, więc bardzo szybko wróciliśmy.
Jest jeden fajny pomysł, że zbudowali plac zabaw, który jest taki bardzo nowoczesny, odbudowany, no i on może się przydać, jak na przykład czekacie na safari. Szkoda tylko, że ten plac jest na słońcu, no i strasznie grzeje. I dzieciom jest gorąco.
Przejdźmy do podsumowania. Poziom trudności. W niektórych labiryntach naprawdę trzeba było się postarać, żeby się nie zgubić. Więc trzy gwiazdki dla mnie i cztery dla Kuby.
Zmęczenie. W tym labiryncie z kukurydzy było napra- on był naprawdę duży, więc cztery gwiazdki dla mnie i cztery dla Natalki.
Zainteresowanie. Te labirynty nam się podobały. To coś nowego, a chodzenie z tą mapką wydawało się naprawdę fajne. Cztery gwiazdki dla mnie i cztery dla Kuby.
Cena. Wejście, zwiedzanie nie jest takie tanie, więc cztery gwiazdki.